Tatuaż blizną dzikich lat. Nie ta wątroba, zaginiony świat.
Witam. Dzisiaj obejrzymy sobie baję. Zapraszam.
Odwiedź proszę dzisiaj.
Myszkę oraz misia.
Bawmy się.
Czemu nie?
Co tam u was, dzieci? Jak tam wam?
Leci!
Jeszcze raz.
Proszę was!
Na zabawę czas. Miło was widzieć. Proszę, wchodźcie. Co tak pachnie?
Nie mogłem ich pochować, bo by mi odebrali 500+.
O, to wy! Pachniecie jak miód.
Aktor ze zjawy uważa, że wali od was miodem. Nieźle się zaczyna.
A dzisiaj mamy urodziny Tutka!
W tym odcinku Niedźwiedzia w Wielkim Niebieskim Domu główny bohater wraz z przyjaciółmi planują urządzić imprezę urodzinową dla myszki.
Pip i Pop mają zrobić dekoracje.
Cześć, misiu! Dmuchamy już balony!
Dmuchać już balony?
Tak, będą takie wielkie! Bardzo!
Pip, Pop, chcecie, żeby Tutek coś usłyszał?
Chcecie zjebać Tutkowi urodziny, wy małe fioletowe chuje?
Te balony były złe. Tak, weźmiemy nowe.
Złe to były balony, którymi zabezpieczał się wasz ojciec.
Byliście kiedyś na urodzinach? To strasznie fajne, kiedy dziewczynka lub chłopiec lub myszka wchodzi do pokoju, a tu nagle wszyscy skaczą i krzyczą. Słuchajcie, kochani, nic nie mówcie, chcemy, żeby to była niespodzianka dla Tutka.
Tak, tak, przyjdź szybko, misiu. To na razie będę czekał. Papa, Tutek, papa! Cześć, Pip, cześć, Pop!
Uff, już miałem stracha. Dzięki, że nas nie zdradziliście.
Wszyscy się boimy, że zrobisz nam z dupy Leo DiCaprio.
Wy dwaj macie się zająć dekoracją. Czapeczki są bardzo ważnym elementem przyjęcia.
Tak jest!
To my robimy urodziny dla Tutka czy żydowskie wesele?
Dlaczego wszyscy wyprawiają wielkie przyjęcia? Już chyba wiem. Urodziny są bardzo ważne, bo świadczą o tym, że rośniecie.
Nie, kochane dzieciaczki, urodziny nie świadczą o tym, że rośniecie, tylko o tym, że jesteście coraz bliżej śmierci.
Jesteście o rok starsi, aha. Ej, a ile macie lat? Wyglądacie na jakieś 4?
Czyli ten facet jednak nie badał mi prostaty. Mogłem się domyślić. W pick-upie?
Ale będzie zabawa. Pomyślmy, co jest potrzebne na takie przyjęcie?
Dzisiaj dzieciaki szybko dojrzewają. Proponuję jakiś mefedrotort.
Urodziny to naprawdę wspaniały dzień. Byliście już na pewno na wielu.
Zdjęcia w telefonie sugerują, że rzeczywiście mogło tak być.
No, powiedzcie, co wy lubicie w swoich urodzinach? Hmm?
Dostaję prezenty, no i siedzę do późna.
Jeśli jesteś czarnoskóry i lubisz siedzieć, to przyszłość cię nie rozczaruje. Nie powiedziałem tego na głos, nie?
I pytali tylko, co masz?
Dychę za napad z bronią w ręku.
Tutek, czy dzisiaj są twoje urodziny?
Tak, to właśnie chciałem powiedzieć!
Tutek, ty lepiej przystopuj z tymi lekami na Alzheimera.
Hej, Tutek, ty wiesz, co znaczy mieć urodziny, tak?
Na pewno wie, co to znaczy mieć ADHD.
Tak.
Stajesz się o rok starszy.
Starszy? To znaczy, że będę mógł robić więcej rzeczy niż do tej pory!
Oj, nie łudź się, mysz żyje średnio 3 lata, więc nie zdziw się, jeżeli jednym z prezentów urodzinowych będzie trumna. W sensie pudełko po butach.
Być kuchni królem chcę, je na przepisach znać dobrze się.
Tutek, niedźwiedź to już zaklepał salę na stypę. Jakie przepisy?
To nie wszystko. Brakuje kogoś, bez kogo nie może odbyć się nasze przyjęcie.
Kapelan?
Niech nam, niech nam, niech nam, niech nam żyje, żyje!
Niech nam, niech nam żyje!
Nie. <laughs> To było fantastyczne przyjęcie. Ej, pójdziemy do Luny i opowiemy jej? To było przyjęcie urodzinowe Tutka.
O, to fantastycznie.
Tak.
Jak po imprezie idziesz na balkon pogadać z księżycem, to wiedz, że dealer cię nie oszukał. Impreza urodzinowa Tutka dobiegła wreszcie końca. W kolejnym odcinku nasi bohaterowie odkryją świat muzyki.
Ale to moja orkiestra!
A, orkiestra! O, orkiestra to dużo różnych muzyków i różnych instrumentów. A wy macie pokrywki i garnek jako instrumenty.
Pokrywki? To przecież perkusja!
Nirvana też tak zaczynała. Jak im się kariera potoczyła? Wystrzałowo?
A ja jestem w tej orkiestrze dryguską!
Tak, Odzio jest naszą dryguską! My się jej słuchamy!
Mina niedźwiedzia bezcenna.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Bardzo lubię grać na gwizdku, a wy?
Ja wyrosłem z imprez techno.
Gdzie on może być? Trelek, pomożesz mi znaleźć gwizdek?
Gwizdek? To takie coś... Tak.
Tak.
Gdzie jest ten twój gwizdek?
Trelek to niech poszuka piątej klepki, bo ewidentnie jest coś na rzeczy. Trelek, pomożesz mi znaleźć gwizdek? Jasne, a gdzie jest ten twój gwizdek? No właśnie, musimy go poszukać. Ale gdzie on jest? No nie wiem, dlatego chcę go poszukać. Ale gdzie? A w dupie. Gdzie?
Gdzie jest ten twój gwizdek?
Dobry beat, wczesny Prodigy.
Ej, Trelek! Tańczysz do tej muzyki?
Nie, ma atak epilepsji.
Papa! Instrument!
Papa Trelek, na razie. <laughs> Wiecie, kogo jeszcze dzisiaj nie widziałem? Macie rację, zjawy.
O, w dupę niedźwiedzia, on naprawdę tam grał.
Ujrzymy ją. O, gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa?
Ale oto ogląda i ma kupę w majtkach.
Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Gdzie, o gdzie, o gdzie jest zjawa? Bardzo lubię klarnet, ma taki piękny dźwięk.
Matko! Tak! Zaraz mogę ci coś zagrać! No to słuchaj! A, coś jest nie tak.
Ty musisz wypuścić powietrze twarzą, a nie dupą. Chociaż w moim przypadku to właściwie na jedno wychodzi.
Zapomniałem, że trzeba naciskać te klawisze! <laughs> Ale ja jestem tylko jeden. No to jak ja zagram w orkiestrze?
Wiesz, może jakoś ci pomogę?
La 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 la!
Tak, świetnie. Czy słyszysz, co robisz?
Wkurwiasz mnie i moich widzów.
Ej, Trelek, co to jest?
Grzechotka!
Kiedy wszystkie zwierzątka mają już swój instrument, koncert może się wreszcie rozpocząć.
I 7, i 5, 4, 3. Bo łapkami macham równo w takt. Udało się! Hurra!
Umiemy grać!
Nad! To już koniec naszej przygody w Wielkim Domu Niedźwiedzia. Dzięki temu odcinkowi wiemy, w jaki sposób zrobić epickie urodziny dla myszki oraz jak założyć Nirwanę.
Tatuaż blizną dzikich lat.
Ogłoszenie parafialne. Jak zwykle z uporem maniaka przypominam o tym, że jeżeli ktoś chciałby na gwiazdkę kupić sobie albo komuś moją książkę z dedykacją oraz autografem, niech pisze na niekrytykrytyk@gmail.com. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować mój kanał, kliknąć dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wesołych świąt, buja!
Rozjebał świat i ja ponaprawiać to, co